Hej, tu Dan Ok. Zapraszam na short do drugiego odcinka z cyklu World of Warships o zdobytym w ostatnim filmie niszczycielu premium 6 tieru Jurua, widocznym teraz na ekranie. Wygląda całkiem zacnie. Jak widać, ma już swój kamuflaż, a teraz czas go ulepszyć. Fajną cechą premek jest to, że dowódcy takich okrętów mają do wykorzystania aż 10 punktów umiejętności. Dlatego od razu wybieram te najbardziej moim zdaniem przydatne. To porównanie okrętów przed bitwą i zaczynamy.
Stanowiska bojowe.
1 października wrzucę drugi short, w którym podam datę premiery odcinka.
Doładowanie silnika włączone. Zgotujmy im piekło.
Pozdrawiam i zapraszam.
Na horyzoncie dostrzeżono siły wroga. Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.